Witajcie w kolejnym odcinku, w tym razem The Isle. E, wiem, że przez długi czas odcinków i tak dalej nie było, ale no miałem duże problemy techniczne, bo po pierwsze, że internet mi się popsuł, popsuł na długi czas i jeszcze w sumie od niedzieli teraz mam no popsuty telefon i musia, muszę teraz kupić nowy, więc dlatego no nawet nie nagrywałem z gier, bo myślałem właśnie, czyli z gier mobilnych, o, bo po prostu nie miałem jak. Ale w dzisiejszym odcinku e, w kon- chcę, chcę chociaż chwilę zrobić jakiś ten odcinek, żeby było cokolwiek na kanał po takim długim czasie. I dzisiaj gramy właśnie Elder Raptorem, jak dobrze mówię. Ja już nim wyrośnięty, wyrośnięty jestem nim. Ma sto sześć procent. Tak, to, to są prawdziwe wag-, waga dla niego i speed. Eee, I co mogę powiedzieć? No chwilę nim grałem już. Eee, I jest mega niezbalansowany. Pod względem zwykłego Omniraptora. I też teraz w sumie co to znaczy dla ogólnie, dla wszystkich jakby dinozaurów. Może typu, nie wiem, jak ten właśnie nowy Triceratops, co ma Tyranozaur i Allozaur za bardzo nic nie zmieni, ale tych, co były, może właśnie dużo zmienić. Przynajmniej dla tych mniejszych, bo dla Majazaury te, zaury no trochę to może zmieniać, dla Stegozaura raczej za bardzo nie. A dla Dino, Dino też nie. Ale już dlatego właśnie na przykład yy, załóżmy Dilophosaurus dużo zmienia. Bo ma już duży odstęp wagowy. Znaczy Dilophosaur, co pamiętam, ma siedemset kilo wagi. Czyli mniej więcej tyle samo co Omni. Czyli tak naprawdę teraz Dilo, bo nawet Speed nie ratuje go. Więc tylko jedynie może uratować Dilo trucizna. Więc teraz Omni ma przem-, yy, przynajmniej Elder, yy, przewagę nad właśnie zwykłym Dilo. Bo no, będzie mniej więcej wagowo tyle samo, a taki Omni może jeszcze go powalić. Co jest mega O P teraz. No ale niestety nic się nie zmieni. Znaczy, no, no, niestety tak już wyszło. I podejrzewam, że no to zostanie znerfiony, on, on ogólnie zostanie znerfiony, bo to jest po prostu no zdecydowanie przesada. No bo, no bądźmy szczerzy. Waga Herka, jak dobrze się, jak się nie mylę. Eee, no waga to jest tak duża, że no, tak by, nie wiem, załóżmy jakby miał wejść L R T-Rex. To T-Rex ma ważyć dziewięć i pół tony. Więc jeśli na takich samych proporcjach by wagowo był jak właśnie Omni Raptor, to wychodziłoby, że T-Rex by miał czternaście ton. To jest przesrane. Ale podejrzewam, że go znerfią, bo no to mówię, ta waga jest zdecydowanie za duża. Może, może myślę, że tak podejrzewam, że znerfią go do pięćset, może pięćset pięćdziesiąt, ale sześćset pięćdziesiąt na pewno nie będzie taką stałą wagą raczej. Chyba że oni chcą specjalnie zrobić, żeby te endlery były takie po prostu O P. Znaczy nie wiem. Ale też właśnie druga sprawa z nimi jest taka. To jest. A, psitakoza. Dobra. Jest taka z nimi jest sprawa, że mm, jak masz już sto procent Omniraptora, który jeszcze na sam pod koniec trochę wolno rośnie, taki Omniraptor, to już na sto sześć procent tego mieć e, Endlera wystarczy jakieś koło pięciu minut. pięciu do dziesięciu minut, tak to co. Ja zauważyłem, że w dwie minuty niecałe miałem e, wagę e, pięćset pięćdziesiąt kilo, czyli sto kilo więcej. Też tam słyszałem od kogoś, że to niby w dziesięć minut jest e, takie też, e, te, jak to sześćset pięćdziesiąt kilo. Choć mi się wydaje, że szybciej, ale to też może być niedopracowane, więc dlatego może u kogoś być inaczej. Też tutaj widać, że mapa się pozmieniała. Też ogólnie na tych hortestach, jak widać, są strasznie złe F P S-y. Ping też tutaj skacze różnie, ale F P S-y tutaj jest najgorzej, bo jak ostatni raz na hortestach grałem, to były po prostu, no, troszkę gorsze F P S-y, ale w miarę normalne. Eee, to do zwykłej gry. Tutaj, tutaj już nieraz widzia-, nie słysz-, znaczy no nieraz słyszałem od osób, co nagrywają i tak dalej, że straszne są F P S-y złe. I w sumie się nie dziwię. Bo no te trzydzieści F P S-ów to i tak jest dobre F P S-y jak na hortesy teraz. Słyszałem tutaj, znaczy, czułem tutaj jakąś eskę, a tutaj już nie ma. Też nie wiem, czy mi się uda w ogóle przetestować e, e, jak to się nazywa? Testować tego jak raptora, to poza tym gadaniem, bo no widzicie, sześć osób na serwerze. E, bo chciałem grać na takim bardziej pu-, e, z większą ilością graczy. Okazało się, że tak, ten co najwięcej ma graczy, okazało się, że mi przywrócili z Triceratopsa, którym właśnie kiedyś tam mówiłem po-, e, tam w postach, że mi usunęli, bo miał być odcinek z Triceratopsem i, i go usunęli. Okazuje się, że faktycznie go usunęli, ale mi przywrócili. Przez co no ten serwer był zajęty. E, kolej-, e, kolejny, na kolejnym serwerze, co ma drugą ilość graczy największą, zacząłem właśnie grać, e, Triceratopsem drugim, bo nie wiedziałem o tym, że przywrócili mi. Więc został mi po prostu ten serwer, bo niby był jeszcze serwer z, y, trójka z bez A I, ale po prostu bym nie przetrwał. Tutaj naprawdę po ki-, wielu próbach, y, dopiero udało mi się przetrwać, bo właśnie dużo jest zmian, które z-, sprowadzili ogólnie z A I. Pierwszą zmianą jest taką, że, e, jelenie atakują. Jeleń cię może teraz, teraz zabić cię. Tak. Niestety przekonałem się to nie, e, niejednokrotnie. Mm, nie mam jak tutaj pokazać, bo nie mamy tutaj żadnego jelenia. No jakoś próbuję się znaleźć. No ale ogólnie nie jeden nie, e, no jeleń po prostu może cię kopnąć kopytem, raczej kopytami i zabić. Na takiego dwa pro-, dwadzieścia procent Omniraptora to, to jest jakieś dwa cztery kopnięcia. I w skrócie nie zdołasz go zabić nawet i cię on zabije. Z czego wcześniej przypominam, że w ogóle on, e, ten jeleń nie mógł zabić graczy. E, też ogólnie z A I zauważyłem, że psittakozaury, e, jak to się nazywa? E, psittakozaury, e, noszą zdobycz. I nie wiem, czy one same polują, czy nie, ale ogólnie można zauważyć, że one coś czasem coś niosą, jakiegoś, nie wiem, żabę, królika, e, troodona i tak dalej. I nie wiem, jak to właśnie działa, ale mm, zauważyłem, że nieraz coś niosą. Nie wiem, czy to... Czy to, nie wiem, czy, no podejrzewam, że to jest celowe taka mechanika, ale po co i na to, tym bardziej, że jednak to jest roślinożerca i się dziwię, czemu on nie, nie je właśnie mięso, bo zrozumiałbym, czemu on by niósł, nie wiem, przykładowo jakiś owoc czy coś, a dosłownie mięso niesie, więc po co i na co, to nie wiem, czy to zrobili.
Też A I jest właśnie taka rzecz, że doszły nowe A I. Oprócz tego, że teraz pterki ogólnie można e, spotkać na padlinie, to też troodony. I s-, tfu, nie troodony, tylko cerofyzy. Te ślady to nie ja zrobiłem. I... A może ja? Dobra. Rozłączony. Dobra. Eee, I pojawiły się też kompsognaty. Takie typowe A I. Czy tam mięso jest, ale dobra. Czy tutaj najpierw? To jest bliżej. A, tego królika nie można za-, zjeść, to zaraz właśnie powiem o tym. Eee, no i ogólnie są teraz kompsognaty nie tylko właśnie jako padlina, nie wiem, które nie można zaatakować, nie można nic z nimi zrobić, tylko też pojawiła się mechanika, że ogólnie one wypatrują ofiary, e, znaczy padliny, i wyżerają ci padlinę. Czy może nie padlinę, ale mie-, no jedzenie. Coś tutaj jest, ale podejrzewam, że zbagowane też. Tam też znowu jest. I on je da się zabić nawet. Są to ty-, jakby typowe dinki. One są strasznie szybkie i trudno w ogóle cokolwiek im zrobić, bo one są małe, szybkie, ale da się zabić takiego kompsognata. No ale czy to jest sens? To nie wiem, bo, e, nie testowałem, bo nie chciałem marnować, e, miejsca na dietę, jak rosłem, ale podejrzewam, że mało jedzenia daje. Pterozaur. I też zdecydowanie, e, no ogólnie, no nie, trudno jest go złapać i nie daje diety. Przynajmniej Omniraptorowi. A czy jakimkolwiek, e, dink-, dinkom będzie dawać, e, dietę? Szczerze powinno tak być, ale szczerze to wątpię, że tak będzie. A, to jest. O! Czyli Elder, y, Elder, ten Omniraptor może po prostu zjeść całego pterozaura. Dobrze wiedzieć. I kolejna sprawa z A I to też, że zauważyłem, przynajmniej truchła, że pojawiają się wiele trucheł, y, din-, y, stworzeń. Y, ponieważ ogólnie wygląda sprawa tak, że większość A I, które tych mniejszych, nie licząc tych właśnie dzików, bo dzików, jeleni, bo są to większe, spada. Jak się spawnuje, to latają w górę i spadają.
E, I przez co one spadają, giną od razu i niestety nie da się ich nawet zjeść. I czasem można znaleźć w jednym miejscu jakieś kilka trucheł, kurczaków i królików, a i tak nic z nimi, z nimi nie zrobisz. Yy, też tutaj właśnie zauważyłem, że dochodzi do tego Troodon. I też widziałem niejednego truchu, nie jedno truchło Troodona z tym samym skinem. Eee, więc podejrzewam, nie wiem, czy to na pewno tak jest, ale chyba tak, bo to zbyt jakby zbieg okoliczności, zbyt dużo okoliczności było, żeby inaczej było, że jak zauważyłem, one chyba pojawiają się jako A I. Eee, no tylko, że mm, choć się pojawiają e- jako A I, no to podejrzewam, że kończą jak te właśnie króliki i tak dalej. Czyli, że spadają w górę i po prostu truchło zostaje. No ale cóż. To już jest ogólnie błąd Fortesto. Fortesty ogólnie są bardzo zbugowane, tym bardziej od tej aktualizacji. No ale cóż, co zrobić. Mm, też właśnie pracuję właśnie nad Allozaurem teraz, bo już można go barwić, yy, robić te ski jego skiny, ale czy go... Kiedy on się pojawi, to trudno powiedzieć, bo T-Rex ma już się podobnie pojawić w kolejnej aktualizacji w testach, więc... Allozo trudno powiedzieć. Bo z drugiej strony te ogólnie Triceratops miał być wcześniej się pojawić. Eee, T-Rex tak samo. W sumie zacznijmy od tego, że T-Rex i Alloz, e, T-Rex i Tri, e, Tri, kurze. T-Rex i Triceratops miał się pojawić już w dwa tysiące dwudziestym czwartym e, tym latem. A no, nie, tak się nie stało. I dopiero teraz go będziemy dostać. Już jest w sumie Triceratopsa dostaliśmy w marcu, jak dobrze pamiętam, albo pod koniec yy, lutego. A T-Rexa do tej pory nie dostaliśmy. No, kolejny A I co nie można jeść. Tutaj. A, to, to samo, czyli nie da się nic z tym zrobić. No nic.
I chyba tyle będzie, bo no... Ile jest? Sześć osób na serwerze, nawet nikogo nie widzieliśmy, tylko słyszeliśmy tego Herozaura i tyle. Też tak trochę głupio, yy, po prostu taki, nie wiem, że sobie chodzę raptorem i tyle. Robię ten odcinek. Wiem, że i tak jest krótki, no ale no niestety na razie yy, no tak będzie. Po prostu nie wiem, jak to będzie z tym telefonem i z internetem. Ale to nie jest tak, że na przykład ta seria moja Mezozoic Craft będzie wyłączona, już jest, nie wiem, odpuszczona. Nie jest zakończona, ani nie planuję zakończyć. Po prostu nie mam jak jej nagrywać, bo nie mam tego internetu, nie mogę za bardzo współpracować. Teraz postanowiłem w miarę, jak mam trochę lepszy net, a, a to, to, to afera. Yy, no to chciałem nagrać na szybko jakiś filmik. I no i jest ten właśnie filmik. Więc będziemy się, nie wiem, kiedy widzieć. Ten odcinek też nie, yy, nie wiem, kiedy się pojawi. Podejrzewam, że tego samego dnia, co nagrywam. Ale też w sumie nie wiem, jak to jeszcze z edytowaniem i tak dalej. Yy. I myślę, że też się pojawią przy yy, niedługim czasie nowe odcinki z The Isle, bo myślę, że z T-Rexa też nagramy yy, odcinek z T-Rexa. Choć nie wiem, czy koniecznie uda mi się znowu jako pierwszy Polak nagrać z graniem T-Rexem, bo no po prostu nie mam na razie tego internetu za bardzo, to, a to trzeba mieć jednak dobry internet. I też nie wiadomo, jakie są, będą błędy na tych testach, jak T-Rex wejdzie. No to, to, no to możecie sobie popatrzeć na tego mojego raptora, jaki ma ubarwienie. To tak, szkoda, że nie ma słońca, to by bardziej pokazało ubarwienie. A nie więcej tak wygląda. I jak na razie też od razu mówię, bo y, z Elderami ma być taka funkcja, że albo jak będziesz mieć sto procent Omniraptora czy innego dinozaura, to ma być tak, że albo po prostu oddajesz tego i umierasz ze starości i będziesz miał bonus do roś-, rośnięcia nowym dinozaurem, albo właśnie Eldera. Ale nie ma tej opcji. Możesz tylko być Elderem. Już. No, no cóż, nie zrobili tego. Podejrzewam, że po prostu nawet oni po prostu rzucili tego Eldera Raptora z tego względu, że mieli w miarę go gotowego, a też na razie tego T-Rex się przedłuża i tak dalej. Podejrzewam, że do tego. Więc widzimy się w następnym odcinku, który nie wiem kiedy będzie. No ale na pewno będzie jakiś, za jakiś czas. Więc trzymajcie się, cześć.